Hej, witajcie, tutaj RF i witam w kolejnym odcinku mojego Let's Playa. No, jak pamiętacie, ostatnio nie szło nam zbyt dobrze. O, fajnie, więc teraz musimy jakoś to <laughs> ogarnąć wszystko. Nie. Aha, czyli do dupy mamy. Ja pitole, cały sprzęt jaki miałem, to po prostu poszło. Ech, masakra, masakra po prostu. Okej, laser rifle się buduje. Badania mamy, no. Grałem w tego nowego X-Coma. Zresztą na pewno zrobię z niego nie let's playa. O, excellent, fajnie. Nie przegrałem tak szybko. A, fuck. Jak to się mówi? No nie zrobię z niego let's playa, ponieważ to by trwało długo. A <laughs> wiecie, jak ja mam problem z robieniem let's play. Czy... O! Fuck. To nie było przyjemne. Jeden strzał i zniszczony statek. Nie, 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 ja tak się nie bawię. No, ale jak już mówiłem, grałem w nowego X-Coma. Możliwe, że zrobię z niego filmik z multiplayera. Tak, ta gra ma multiplayer. Więc sądzę, że powinno być to dobre. Powinno wam się to spodobać, mimo wszystko. Okej. A, dobra, nie będzie. No, fuck. No, ale jak już mówiłem, nowy X-COM polecam, jeżeli ktoś naprawdę uwielbia serię i sądzi, że ta nowa gra została całkowicie zniszczona, to możliwe. Powiem szczerze tak, że dla mnie to jest po prostu świetne. Mimo wszystko, to jest dla mnie świetne i nie wiem, czemu ludzie, którzy lubią stare X-Comy, rzucają się po prostu na to, jakby, nie wiem, jakby to było zniszczenie ich marzeń, zniszczenie ich całkowitego wyobrażenia UFO. Więc sądzę, że porównywanie starej i nowej części można, oczywiście można porównywać, ale nie warto, z tego względu, że sam X-COM to już po prostu daje takie możliwości, więc jeżeli ktoś mi powie, że nowy X-COM jest do dupy, to nie powiem co ten, bo po prostu jest fajny. Warto z niego korzystać. Dobra, już <laughs> nie, całkowicie nie Odsuwając się od tematu, dostaję w dupę. Całkowicie dostaję w dupę. Large nie, bo... Dobra, niech będzie. Bo... No masakra, no jest masakra, mówiąc krótko. Powiedziałem, że na pewno, że nie będę wczytywał gry, gdy mi coś nie pójdzie, nie będę zapisywał, więc tak to zrobię. Dlatego jak to przegram, to nie będę zaczynał nowego let's playa. No, traf, ładnie. Ponieważ no <laughs> X-COM czeka, a uwierzcie mi, strasznie ciężko się gra w starego X-Coma, gdy się ma nowego X-Coma. No, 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 no. Floater. Floaterzy w nowym X-Comie nie są tacy, to znaczy, twardzi to oni są, ale... Jeden. Fajnie. Ale nie są aż tak twardzi, by po prostu niszczyć całość. Oczywiście jak pierwszy raz się ich spotyka, to ma się to pamięć, co oni robili w X-Comie, to po prostu strach paraliżujący, mogę powiedzieć, ale no nie. Dobrze, tam nie ma takich problemów. Ale jeżeli ktoś uważa, że... Nie, naprawdę, naprawdę, mimo wszystko <laughs> polecam, bo zaciąłem się, powiem szczerze. No. O mój Boże. O, następny floater. <laughs> Fajnie. O, ładnie. No. No i dobra, gicio. Spauzuję, by... Wow. No to ładnie. Dobra, to człowiek na szczęście. Idź tu, zobaczymy, co tam było. A fuck, nie dałem mu ten. Właśnie, nie pamiętam już niku, ale ktoś mi podał porady. Jak się gra. Całkowicie zapomniałem, jak się gra, powiem szczerze, w X-Coma tego starego, więc dzięki, chłopie, za to wszystko.
Bo mimo wszystko przydaje się. Ale właśnie, ale już nie do końca wiem, co mówić. Chodzi o to, że no ciężko się gra w takie stare gry. Szczególnie teraz, no mówię, jak w nowym X-Comie po prostu jestem na takim etapie gry, gdzie obcy nie mają zbytnio ze mną szans. Ponieważ snajper, który tam jest po prostu niewiarygodnie dobry. Może sam rozwalić na cały oddział floaterów, nawet mutonów, których tutaj jeszcze, o fajnie, których tutaj jeszcze nie spotkałem. I wiecie co, sądzę, że po tej misji cholera może być to koniec, ponieważ nie mam kasy, będę musiał coś sprzedać. A na pewno wielu ludzi się wkurzy, że czemu nie doprowadziłeś tego do końca, ciotą jesteś, kończy się tak let's playa, nie chcesz go robić. To nieprawda, po prostu ja wiem, kiedy trzeba skończyć. <laughs> Ktoś musi wiedzieć, kiedy zejść ze sceny, ale poważnie, jeżeli ładnie. Kiedy dzieją się rzeczy, gdzie nie ma się na nic pieniędzy, to można tylko czekać i patrzeć, jak zostaje wyrzucony projekt. Chociaż może będę miał szczęście i nie zostanę. To było bardzo inteligentne. I nie zostanę wyrzucony, bym się cieszył. I chyba tak będzie, więc zostanę, ale dobra. Ktoś, kto dopiero nie zwraca uwagi na gadanie i nie zwraca uwagi na grę, przegrywam. I to dość mocno. Bardzo mocno. To będzie bolało. To mogę obiecać. A, dobra. Ty tu. Kurde, naprawdę ciężko, ciężko się ogarnąć. Kurde, zaciął się. Nie, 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 nie. Gdzieś był tu obcy. O, i następny floater. Nie, Jezu. Ale trafił. Wow. Snapshot. Nie. To nie było dobre. Dobra, ty strzelisz. Może trafisz. No, come on. Snapshot. Traf.
To będzie bolało. To będzie całkowicie bolało. No, następny floater. Uff. Na szczęście spudłował, no ale ten oberwał. Nie, jeżeli mi zostanie trzech ludzi w statku i sobie nie poradzę, to chyba to po prostu spieprzę. Aha. No, chociaż dobrze, że... O, fuck. O, fuck. No, że... Dobra, autoshot, nie. Ty przykucniesz i podejdziesz. A, nie może, dobra. A, nie, tu nacisnąłem, Jezu. Nie ma to jak grać z samego rana. No, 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 nie strzelaj, Jezus, nie strzelaj, Jezus, nie strzelaj. A, on nie strzela, to jest... Jej. No. No. Virgil. Brat Dantego, jak dobrze pamiętam. No, dobra. Muszę się tak nie czaić. Trzech floaterów mi jeszcze zostało. Coś koło tego będzie. Fuck. Ty sobie przykucniesz i... Autoshot? Dobra, ty podejdziesz. Nie, to musi być snapshot na pewno. Chociaż nie, autoshot to więcej razy strzela, dobra. I tymi dwoma wyjdę, a tych trzech zostawię. Jakby coś się spieprzyło, to spieprzymy. I nie powinno być takich problemów. Więc tych zachowam, ludzi zachowam. A to się liczy tak naprawdę. Oraz oberwała, wpadła w panikę. O, ładnie, ładnie, ładnie. Właśnie, wpadła w panikę. W nowym X-Comie ludzie też wpadają w panikę, ale to się dzieje tak naprawdę tylko wtedy, kiedy ktoś umrze na ich oczach, co się zdarza rzadko. Dobra, floater, spieprzam za róg. Tu chyba jest jakiś typ. Nic. Co? Co jesteś? No, miło, nie wiem. Nie warto, nie warto. Właśnie, nie było warto stracić 3 strzały na gościa, który <laughs> nie ma życia, więc...
Dobra, autoshot wyceluję tu. Myślałem, że trafi, myślałem, że trafi. Taką miałem nadzieję przynajmniej. O, dobra, jest nieprzytomna, to znaczy, że <laughs> mam szansę ją jeszcze uratować. Dlatego, no, nie, jej. Dobrze, że floatery nie mają aż takiej celności jak szaraki. Dobra, nieważne. Chociaż oberwał... Nie oberwał aż tak mocno. <laughs> Mówię, <laughs> ktoś mi podał dobre porady, ja z nich nie korzystam, no cóż. Dwa, dobra. Pójdę dalej do magazynka, ty wyjdź z niego i idź pomóc twojemu koleżce. Różnice, różnice, różnice. Właśnie, różnice co do starego i nowego X-Coma. W nowym X-Comie to mi się podoba, że nie ma szukania pikseli. To znaczy, jeżeli zostanie jeden obcy, to zwykle nie ma go szukania po całej mapie. Mimo iż mapy są wielopoziomowe, to czasami nie trzeba przeszukiwać całego poziomu, bo zwykle spawnują się w losowych miejscach, ale rzucają się na ciebie jak idioci, więc to może być wada. Chociaż jeżeli już cię zauważą, to naprawdę korzystają z cholernie dobrych taktyk. To jest plus. No właśnie, ty wyjdź jednak mimo wszystko. Dobra, nieważne. No. O czym to ja? A, nowy X-Com. O, fajnie. Dobra. Jeden obcy może wyeliminować całą drużynę. I tam, i tu. Znaczy tam niezbyt, bo tam jak się dobrze poustawia, <laughs> ktoś poustawia, ustawi ten, to koniec. To całkowicie obcy mają po dupie. Ale wiadomo, jak to jest. Dobra, tutaj. Jej. Nie wygram tego. Chociaż no będę ryzykował wszystko, co mogę, by... No dobra, przykucnąłem i gówno mi to dało, no. No fajnie, umarła mi na dodatek z... Jeszcze gościu spanikował i to który? Ten spanikował, dobra. Nie jest źle. To znaczy, nie mają granatów, więc... A zwykle podczas paniki potrafią powiedzieć, pieprzyć to granat w pod nogi i bawcie się dobrze.
Dobra. Muszę go teraz zniszczyć. Jeśli go teraz nie zniszczę, to odlatuje. To jest jeden alien. Jeden jedyny pieprzony alien, którego nie mogę rozwalić, a on mi przeszkadza, by przejść tą misję. Dziękuję. Ale <laughs> 100 minus 120 minus 100, ja pitole. Po prostu to jest niewiarygodne. O, mam już plasma rifle, co na pewno się przyda. O, aloe 5, maksymalna ilość tych. Dobra, craft to nie, manufacture, production, personal armor, jeszcze troszeczkę tak z 10. A co się będziemy szczypać? Dobra, kończę tego let's playa, więc mam nadzieję, że się podobało, jak zwykle. Komentarze, łapki w górę, subskrypcje, jeżeli można. I żegnam was i do następnego odcinka.